Zofia Gala obchodziła dziś setne urodziny. Osobiście życzenia złożył jej burmistrz Wojnicza wraz z pracownikami, przekazując również listy gratulacyjne od marszałka województwa i premiera rządu. Dla całej rodziny pani Zofii była to podniosła chwila, jak sami mówili, mama czekała na tą okazję sto lat.
Nastawiona optymistycznie, nie jest załamana, no jak czasem mama ma kłopoty z ciśnieniem, czasem jest źle, ale, ale zawsze tak mówi, że jakby mi tak zagrali, żeby mi nogi nie bolały, to bym, to jeszcze bym potańczyła. Lubiła y, taniec wesoło, nigdy nie była, y, chociaż była bieda, było źle, zawsze tak jakoś na wesoło. Mi się wydaje, że może to nawet y, więcej jej y, dodało tego, tego, tego zdrowia, tego życia.
Pani Zofia z pewnością swoim optymizmem i chęcią życia wnosi w rodzinę wiele ciepła, ale jak sama mówi, to wiara i modlitwa była główną receptą na długowieczność.
No ja wiem, za pomocą Bożą. Tak mnie się wydaje.
Dla burmistrza Wojnicza dzisiejsza uroczystość jest równie ważnym przeżyciem jak i dla pani Zofii, która jest najstarszą wojniczanką.
No nie wypada za bardzo zaśpiewać sto lat, trzeba już troszeczkę to sto zamienić na coś więcej i dzisiaj naszej solenizantce tego należy życzyć. Uważam, że jest to bardzo podniosła uroczystość również w gminie, bo w tej chwili no, pani Zofia jest jedyną osobą, która przekroczyła ten piękny wiek stu lat. Także no, niewielu, niewiele takich rodzynków, jeżeli to tak można nazwać, mamy na terenie gminy.
Pani Zofii życzymy jeszcze wielu pogodnych dni i kolejnych jubileuszy.